Jesteśmy zdeterminowani, żeby dzisiaj podjąć decyzję, czy uruchamiamy inicjatywę legislacyjną, czy nie. Dlatego będę Państwa prosił o wypowiedzi kilkuminutowe, z uwagi na to, że tak jak mówię, ilość podmiotów uczestniczących jest znaczna. Bardzo proszę, panie pośle.
Szczęść Boże, kłaniam się, dziękuję, panie przewodniczący, za udzielenie głosu. I może na początek odnotuję, że większość tych uwag, z którymi tutaj przyszedłem, zostanie tyle anulowana przez państwa głosy, ile wyszła naprzeciw spostrzeżeniom koła Konfederacja, tym spostrzeżeniom, tym krytycznym uwagom, które formułowaliśmy na pierwszych posiedzeniach Komisji Zdrowia Sejmu, bo to tymi kuchennymi drzwiami tę specustawę władza zdecydowała się wprowadzać. Bardzo się cieszę, z ulgą konstatuję, że to właśnie tutaj w Izbie Wyższej przywraca się proporcje i rozsądek w spojrzeniu na te sprawy, przede wszystkim nazywając rzeczy po imieniu, to znaczy specustawę specustawą. Kiedy myśmy mówili o tym, że to jest prawo o stanach nadzwyczajnych, no to wtedy właśnie ze strony przedstawicieli rządu, obecnego tu pana ministra, było pogardliwe prychanie, buczenie, szyderstwa. Jeszcze wczoraj, tak było, panie ministrze, jeszcze wczoraj na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego pytania zadawane przez naszego przedstawiciela, przewodniczącego koła Jakuba Kuleszę, nie doczekały się merytorycznych odpowiedzi. Spotkały się jeszcze raz z prychaniem, buczeniem i wyszydzaniem. I dlatego mam nadzieję, że Senat jest już tą instancją, w której można zadawać pytania i można oczekiwać w innym już trybie większej spolegliwości odpowiedzi ze strony przedstawicieli odpowiednich resortów, tych przedstawicieli, których brakowało w pracach Komisji Sejmowej. Nieobecni byli przedstawiciele Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i innych resortów, pierwszorzędnie przecież kompetentnych i istotnych w tej sprawie. A więc jeszcze raz z mojej strony radość. Gdybyśmy mieli jeszcze kiedyś w przyszłości, nie daj Boże, wszyscy znaleźć się w jakiejś zbiorowej kwarantannie, to gdybym miał do wyboru, wybieram Izbę Wyższą. Tutaj warunki zdają mi się bardziej przyjazne człowiekowi. Jakie to są pytania, na które nie doczekaliśmy się odpowiedzi?
No, pierwsza rzecz, głos Konfederacji niereprezentowanej jeszcze w tej kadencji w Izbie Wyższej. Mam nadzieję, że od następnej kadencji to się zmieni znacząco. Głos Konfederacji miał znaczenie inicjujące dyskusję nad artykułem niesławnym, nie bójmy się użyć tego określenia, 13 tego projektu rządowego, tym artykułem, który miał uchylać jakąkolwiek odpowiedzialność za podejmowane w trybie nieadministracyjnym, ale w trybie woluntarystycznym decyzje, wydawane polecenia. Więc cieszę się, że ta kwestia już tutaj w Senacie nie ulega wątpliwości, że odpowiedzialność za ewentualne konsekwencje musi być. Dalej z radością odnotowuję, że upomina się Senat i nigdy bym nie przypuścił, to jest dość surrealne w całej tej sytuacji, że akurat głosem pana marszałka czcigodnego Borowskiego tutaj właśnie upomni się Senat o swobody, wolność obywatelską, że będzie mowa o tym, że powinien to być jednakowoż tryb administracyjny, a nie tryb decyzji, od której nie przysługuje odwołanie. I bardzo państwa proszę, bo mój status tutaj nie pozwala na nic innego, jak tylko na formułowanie prośby wobec czcigodnych senatorów, abyście państwo obstawali przy tym, żeby ta ustawa, specustawa, jeśli będzie korygowana, to żeby wprowadzała tryb decyzji administracyjnej, od której przysługuje odwołanie, a nie tryb polecenia, nie daj Boże, wydawanego ustnie, bez rejestracji. Nie wiem dlaczego, panie ministrze, to miałoby być takie trudne, żeby nagrać, co mianowicie, choćby i w ferworze walki z wirusem, co mianowicie który minister, czy wojewoda, czy inspektor sanitarny, jakie słowa wypowiada i jakie właściwie jest to polecenie, bo przecież w ferworze walki właśnie, jeśli oczekujemy podporządkowania się takim poleceniom, to niech potem będzie jasne, kto odpowiadał za ewentualne naruszenie prawa. Tu się kłaniam panu senatorowi, który te kwestie podniósł. Liczę na to, że Senat upomni się o to, żeby ta ustawa nie obowiązywała bezterminowo. Kiedyśmy podnosili tę kwestię, a podnosił ją pan poseł Dobromir Sośnierz, przygotował poprawkę. Ta poprawka oczywiście została w Sejmie i na komisji, i na posiedzeniu plenarnym w głosowaniu została zmieciona ze stołu, temu w ogóle nie poświęcono uwagi. A postulowaliśmy rzecz bardzo racjonalną.
Nie powiem, że już 5 minut przekroczyliśmy, więc
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, za mitygowanie mnie. Postaram się nie zmarnować tego czasu, który pan mi daje.
A więc niech ta ustawa nie obowiązuje na wieki, bo prowizorki mają tendencję do utrzymywania się bezterminowego. Patrz wszystkie konsekwencje prawne i bezprawne. Patriot Act w Stanach Zjednoczonych już 2 dekady, prawda, od kiedy wzorzec demokracji przekształcił się w państwo quasi-totalitarne właśnie na fali wzmożenia i uniesienia walki z globalnym zagrożeniem terrorystycznym. Więc nie powtarzajmy tego błędu, wprowadzajmy jakieś rozsądne limity. Niech ta specustawa będzie, niech się mieści w ramach dotychczasowych pojęć o stanach nadzwyczajnych, stanie wojennym. I na koniec, panie przewodniczący, właśnie te pytania, które trudno w ogóle postawić w Izbie Niższej, ponieważ nie są zwoływane komisje Sejmu, na których wypadałoby stawiać takie pytania, ale niełatwo postawić je także i w Izbie Wyższej. Dziś miało się odbyć posiedzenie Komisji Obrony Senackiej, zostało odwołane. Spieszyłem na to posiedzenie, żeby tam pytać. Nie ma takiej możliwości, nie ma takiej okazji.
Ja mam gorącą, tak jest, mam gorącą prośbę, pracujemy nad projektem.
Więc konkluzja, panie przewodniczący, konkluzja. Dwie konkretne kwestie. Doroczna pielgrzymka Hasydów do Leżajska. Jak słyszymy, wiadomość z ostatniej chwili odwołana. Dobra wiadomość. Dobra wiadomość. 20 do 30 tysięcy pielgrzymów, którzy mieli tam przybyć, nie przylecą, ale
Panie pośle, regulacje dotyczą wszystkich imprez niezależnie od ich charakteru.
brawo, ale w związku z tym, że jeszcze wczoraj szydzono z pana przewodniczącego Jakuba Kuleszy w gronie, w którym zasiadali najwyżsi przywódcy państwowi, kiedy zadawał to pytanie,
Nie, panie pośle, przepraszam, przepraszam. A ewidentnie to nie jest pytanie dotyczące projektu.
analogia, panie przewodniczący, analogia.
Ja nie przepraszam, nie pracujemy na analogiach, pracujemy na konkretnych pytaniach odnośnie projektu.
Dobrze, więc pytanie o manewry Defender 2020. Analogiczna liczba przybyszów, 20 do 30 tysięcy gości z zagranicy.
Bardzo dziękuję. Pytanie do rządu, czy państwo rozważaliście także tego typu, trudno użyć słowa, zgromadzenie.
Wczoraj, panie przewodniczący, usłyszeliśmy na to, że takie pytania zadaje się w Moskwie, tak?
Dziękuję.
A my oczekujemy merytorycznej odpowiedzi.
Pytanie zostało zadane. Czy strona rządowa chce się jakoś ustosunkować?
Krótka odpowiedź na pytanie zadane przez pana posła Brauna. Ona nie zajmie dłużej niż 3 minuty, panie przewodniczący, bo o ile może rzeczywiście na początku prac nad ustawą w Sejmie stać mnie było na ironię pewną, to teraz już mnie zupełnie nie stać, ale chciałem tylko podkreślić, że przy tym wszystkim posłowi Braunowi udało się powiedzieć nieprawdę na temat prac w komisji, gdyż przedstawiciele Ministerstwa Spraw Wewnętrznych uczestniczyli przez cały jej przebieg w jej pracach, czy to w osobie ministra Wąsika, czy też jego dyrektorów.
Brak przedstawicieli Ministerstwa Obrony.
Panie pośle, przepraszam. Przepraszam, jako przewodniczący kieruję pracami połączonych komisji. Pan minister teraz odpowiada. Bardzo proszę.
Przedstawiciele Ministerstwa Obrony uczestniczyli przez cały czas prac Komisji Sejmowej, czy to w osobie pana ministra Skurkiewicza tutaj jeszcze przed chwilą obecnego na sali, czy to w osobie jego dyrektorów. Może dlatego pan w ten sposób mówi, bo pana nie było przez cały czas prac komisji. To trwało godzin, zdaje się, 8 lub 9, więc no, wymagało to pewnego wysiłku. Panie pośle, panie przewodniczący, manewry są i będą przeprowadzone tak, jak planowano. Nie jest to zgromadzenie publiczne i taka jest decyzja rządu. Dziękuję bardzo.
Teraz w kolejności zgłoszeń pan prezes Maciej Wroński, samorząd transportowo-logistyczny, później jest w kolejności zgłoszeń tam zgłoszenie, tutaj i następnie dwa zgłoszenia tutaj. Bardzo proszę.
Panowie.